Cześć kociarze! Nadchodzą Mikołajki i święta Bożego Narodzenia i na pewno zastanawialiście się, co kupić waszemu kotu. Postanowiłam Was trochę zainspirować. Świąteczny zestaw z firmy Trixie, mysz i wiewiórka z kocimiętką to doskonały prezent dla kota. Do tego przysmak, czyli suszony dorsz z firmy Lunderland. I mamy całkiem niezły zestaw treningowy. Na pewno wiecie, że koty mają taki sam potencjał treningowy jak psy. Niestety w tej dziedzinie są mocno niedoceniane. Aby rozpocząć takie treningi, musimy znaleźć coś miękkiego i na tyle małego, aby kot mógł to wziąć w pyszczek i nauczył się nam to przynosić. Na pewno nieocenioną pomocą będzie również podawanie mu smakołyków za każdym razem, kiedy przyniesie nam zabawkę. Postanowiłam Wam polecić świąteczną mysz od firmy Trixie, ponieważ testuję ją już ponad 3 lata. Jest to drugi albo trzeci zestaw z kolei, który kupiłam. Wszystkie moje koty szaleją za tymi myszami i naprawdę bardzo łatwo dzięki tym myszkom nauczyć kota aportowania. Szkolenie kota może mieć bardzo dobry wpływ. Na pewno zacieśnia to więzi między opiekunem a kotem. Kot w trakcie nauki nowej sztuczki wykształca w mózgu nowe połączenia neuronowe i w ten sposób ćwiczy swój umysł, nie cierpiąc tym samym na nudę oraz monotonię w domu. Po skończonej zabawie powinniśmy zabrać myszkę i schować ją przed kotem, aby kojarzyła mu się tylko z tą jedyną zabawą. Myślę, że jeżeli zastanawialiście się, co kupić kotu, to te myszki to doskonały pomysł. Na rynku dostępnych jest wiele myszek jako zabawki dla kota, jednak niektóre z nich w ogóle kotów nie interesują. Te natomiast są wypełnione kocimiętką, szeleszczące i ze świątecznym akcentem, dlatego doskonale nadadzą się na prezent pod choinkę. Pusia życzy Wam wszystkiego najlepszego na Mikołajki. Do zobaczenia!